No dobra, no i co? No i jedziemy dalej. Gdzie jest ta kampania? Tutaj. Tak, tak, proszę kontynuować. Dobra, jaka mapa? Kurde, tą bym chyba, chyba sobie wziął jako ostatnią mimo wszystko. Bo kurde, no jest jaka najbardziej ogarnięta. Teraz moglibyśmy w sumie co, to czy to? To chyba będzie prostsze, mam nadzieję przynajmniej. Nie da się, super. Mhm. Aha, kiedy są niszczone te domki. Dobra, korupcja fajnie. Garnizony nie mogą i tego. No dobra, to niech będzie. I kogo tu można spróbować? Można pana tego gościa weźmiemy, chociaż... Hmm. A no dobra, no niech będzie pan Wataszka i co? I weźmy sobie kogoś może faktycznie od nalotów, o, bo teraz pan jest już tutaj <laughs> zmęczony poprzednimi pierdołami, więc dobra, i właśnie, weźmy sobie nalociki, żeby szybciej rozwalać tutaj te ich domki i więcej, bo no właśnie, są bardziej pancerne. Więc syf. Mm, dobra, co tutaj? No, można też od razu gościa od tak. Właśnie, będzie mniejsza szansa, że tam samolocik coś rozwali. Yy, można zacząć z... A, więcej forsy. Tutaj nikogo nie potrzebujemy. Tutaj można jeszcze kogoś... Korupcję lekko... A, nie będzie. Nigdy <laughs> chyba go nie wybierałem nawet. Może sobie tam być. Dobra, i niech tego, bo i tak ta korupcja. Będziemy mieć drużyny antykorupcyjne od razu. Chyba ulepszone te bajery po prostu. To tak działa. Ale co tam, mamy największy cheat, czyli wsparcie snajperów. Teraz właśnie wreszcie, o, teraz się zaczyna właśnie. Że kiedyś my mieliśmy już od razu strefy na początku bezpieczne. A teraz już nie, teraz, aha, tylko jedno ten. O kurde, no to... No nieźle. A, inflacja skoczyła nieźle, super. No właśnie. I teraz oni będą zaczynać z różnymi, im więcej, coraz więcej stref będą kontrolować na początku. No, info jest fajnie, tylko co z tego jak... Yy... Inflacja jest jakaś w pizdę duża. Pizdu znaczy, no właśnie. O, specjalista od walki, <laughs> dwóch tych od walki w mieście, no bez sensu kompletnie, ile tu jest miast. To jest najbardziej useless specjalista chyba ze wszystkich.
Kurde, co z tą inflacją tak skoczyła? Nie ma nic o inflacji. Nie. Właśnie, bo to wsparcie w ogóle nie idzie do góry. Hmm. No dziwne, dziwne, dziwne. Dobra, e, jakieś problemiki. Pracka, pracka. Praca, praca. Mhm. Dobra, i tutaj też jak najszybciej sobie kupimy gościa od jakiegoś żołnierzyka, żeby... Drogie to wszystko, jak nie wiem co. Nie wiem, ta inflacja jakaś taka dziwna. Czołg jeszcze tutaj. O, czołg w sumie nawet już mógłby być fa-, spoko. Nie wiem, jakby prze-, będzie przejeżdżać tutaj przez ten syfny teren. O. Chłopaki wkraczają do akcji, dobra, i robota, nie ma roboty w ogóle. Dobra, i przede wszystkim trzeba ich właśnie tutaj na te regiony, żeby zaczęli tu budować, bo oczywiście kiedy oni kontrolują, rebelianci te strefy, o super. O, i od razu znaleźliśmy obozik idealnie. Kiedy rebelianci pilnują tych stref, no to wtedy, wtedy nic nie może się tam budować. Dobra, wy rozwalicie tego i no spróbujcie, ile tu macie? dziesięć siły. No to jeszcze jednego gościa kupimy. No właśnie. I chyba jeszcze jednego, bo tak... Hmm. Albo nalociki właśnie. Aha, i wy sobie uciekacie tutaj, czyli tu prawdopodobnie jest obozik. No dobra, ale wy na razie jedźcie tutaj pomóc. Tylko żeby czołga nie zabrali, bo będzie fail. No dobra, uciekają w góry po prostu. Dobra, co tutaj? O jest. Ukradli. Aha, fajny atak z dupy. No i trzeba będzie zapłacić okup, już widzę, bo nie zdążymy. Trzeba byłoby tam ludzika wystawić, ale... No, niestety musimy zapłacić i wtedy ich możliwości rosną oczywiście, bo dostali kasę, ale... Ale przynajmniej wypuścili tutaj gościa z prasy. Dobra, i na pewno będziemy chcieli ten czołg wystawić. Kurde. Denerwują mnie tutaj ci, nie powiem, że nie. No dobra, więc ty pójdziesz tu, ty tu. A ci zaraz, oni gdzieś idą? Nie, dobra, no to na chwilę. Już? Żeby obniżać, znaczy no dla mnie to spoko, bo ty, skoro to już będzie się nabijać. Tutaj ten bonus do tych relacji międzyzagranicznych to fajnie. Dobra, ty tu i od razu czołga masz. Co się dzieje? pięć procent. Nie udało się.
Dobra, dobra. Robota dalej. Trzeba będzie zmniejszyć tą korupcję wreszcie. Dobra, no i czołg sobie, sobie jeździ. Najlepiej właśnie jak ten czołg jest, to tylko cały czas w ruchu trzymać, bo no bo on obniża tutaj tego. To wsparcie tutaj ludzi. Jezu, robota wszędzie. Dobra, wy wreszcie zbierzcie te domki. A czołg tutaj powinien na spokojnie sobie dać radę wszystkich odpuszować. Dobra, i oczywiście was sprzedajemy. Bo bez sensu, po co to? Dobra, w górach. Gdyby tu już byli w górach, po prostu tak sobie do końca gry spoko. A wszędzie chcą roboty. A, bo tam jest tego, obozik. No dobra, to obozik od razu tutaj sobie rozwalimy. Yy, wy też wracajcie, to sprzedamy. I dronki by się przydały, żeby te samolociki trochę lepiej wykrywały tutaj te bzdury. Yy, Okej. Co tu się dzieje? Yy, znowu reforma więzienni-, więziennictwa. No pewnie. Dobra, tu obozik padnie. Czołg co może tu jechać. Dobra, na razie ich mniej więcej kontroluję. <laughs> Ile roboty. No to wszystko trzeba pod pracę teraz. Tylko jakie to są tereny? No właśnie, mamy wykupione sporo, to jest w ogóle wiejski. Mamy sporo do wiejskich pierdół i oczywiście nikt nie chce tego. No, normalka. Dobra, to jeszcze za jedenaście złotych się kupi. A, ja zapomniałem w ogóle, że mamy, no właśnie, wsparcie snajperskie. Te cheaty przecież, no. <laughs> O, to teraz za każde wsparcie oni mają przetegowane. Dobra, weźcie tam, nie płaczcie. No, tutaj się gdzieś pojawili. Mm. Dobra, teraz chcemy zabezpieczyć jak najwięcej tych, tych się da. Dobra, was, was też, też można przedłużyć. Mi się język plącze z wrażenia. Dobra, czołgi na razie ciągle tutaj w odwodzie. Dobra, ty mógłbyś zginąć, byłoby fajnie. O właśnie. Wsparcie snajperów. I tu też dwóch sobie pada. Genialne to jest. A wy chcecie oczywiście pieniążki, pieniążki. No jak żeby nie. No co, no muszę zapłacić. Nie będę tutaj świrować. O.
Forsa jest, co dalej? <laughs> Problemy dalej są z tymi. Ale jakieś drogi by się przydały. Macie traktora i pola. Tak rzadko się to kupuje, ale już chcą negocjować. No ale ja nie chcę negocjować. Mm, taktyki walki w tych jaskiniach, bo to sto lat zajmuje. Dobra, czołg do odwrotu. Wy tu jesteście i spoko. Mm. A ganiaj ich tam, co mi tam. Obozik znaleziony. O, kolejny garnizon. To można sobie wykupić, o. Garnizony wzmacniają tutaj wsparcie w tych, tych pomagają ludzikom. No problem z pracą, no ale co ja wam poradzę, no. To jest właśnie gra na tych wyższych jakichś tutaj utrudnieniach, że jest praca, ale idioci jej nie budują. Co ja mogę zrobić? Dobra, dajcie te. I macie radiostację, okej. No, nie mogą już odmówić. Mhm, udało się, dobra, was tam weźcie tą jaskinię, tylko rozwalcie i na chatę wracacie. I można w sumie trochę, o, tych podszkolić. I nawet to, bo coś ta kasa, nie wiem, niby mamy pół mapy zabezpieczone, a kasy w ogóle nie ma. Mm, pełna reforma. Dobra, was tutaj. Wyjdziecie, a wy pomagacie. Hmm. Czyli niby tych młoteczków to jest pięćset. Więc coś tam, dobra, dawać kasę. Niby coś tam się dzieje, ale... Takie dziwne to. Czołg znowu chce wypłaty. Dobra, wszyscy do więzienia trafią. I znowu tu w tych górach. No dobra, jak w tych górach by tam byli, to jeszcze pół biedy. Można nawet przyspieszyć roboty w górach. Jakąś pracę im tam załatwić. Nie ma bata. Czołg może nawet w sumie tu pojechać gdzieś. Eee, znowu, znowu. A, spróbujemy ukryć tych sędziów. No, korupcja się zwiększyła, no ale tam tak, korupcję chyba no, na maksa tu tyramy, więc nie ma problemu.
No, ci chcą już uciekać. Mm, mm, mm. sto procent. O, genialnie. To was też w sumie można przedłużyć, bo... O. Ym, dobra. Wy tu w dół, bo się obóz pojawił. Tutaj? No to ładnie. Nie wiem z jakiej... A, tutaj był obóz, z jakiej dupy oni tam się pojawili. No dobra, no to co? Więcej, więcej ludzików wyszkolimy i tyle, no. No, dzięki temu genialnemu wsparciu snajperów to tu no, nie ma podjazdu. O. Chłop walczy i od razu rozwala ich. Mm. No, wy też od razu tu. A czołgi będzie tu cisnąć. Dobra, co to jest? trzydzieści procent i się udało. Bombardujecie dalej i no niestety trzeba odrzucić deala. Dobra, dajcie maksimum tych. Dałoby się obniżyć korupcję. Dobra, tutaj w ogóle już zaraz padną. No, wsparcie snajperów ich rozwali. No właśnie. I tutaj już żegnamy ich. Dzięki. Dobra, wy tu, wy tu, tu i tu. Te drogi można jeszcze lepsze, dobra. No, tu też był obóz. <laughs> Czas w sekundę. Kasa, znowu kasa. Materialiści. Mam na maksa, mam na maksa wsparcie, to już nic tu nie zrobię. Korupcję można zmniejszyć, ale to tam ten. Dobra, czekamy na razie. O. Chociaż brońki chyba, nie, też mam już na maksa. Hmm. To nic. Ojejku, ojejku. Samolocik nie trafił, smutni są ludzie. Tam oczywiście nie mogłem sobie poradzić. Ojejku. siedem procent. Pff. Dobra, tutaj można ich lekko potyrać, bo zaraz będziemy chcieli ten deal tutaj zrobić. Wy kasa, wy... Wy walczycie chyba, tak? Dobra, wracajcie na chatę.
Ech, rozwalcie wszystko. No, bo to już ten pieniądze to pierdoły już. O, jeszcze zwiększymy forsę, będą lepiej walczyć zieloni. Garnizonik. Dobra, i ciśniemy ich już do końca. No, szybko, zanim ten deal. Dobra, tam jednej jaskini nie oczyszczam, ale co z tego. Dobra. No, <laughs> reputacja jest genialna, więc to niczemu nie szkodzi. No i jest. Proste, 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 proste. To teraz oni nauczą się nowej taktyki, czyżby tak? Mogą atakować przez rzeki. Hmm. No niestety. Na to nie poradzę. Mm, czołgi potrafią walczyć w każdym terenie, a to ciekawe. O, kiedy wygrywają, niebiescy dostają więcej tego i no niestety teraz takie średnie się trafiły. Myślę z tymi czołgami może faktycznie tam, <laughs> żeby wjeżdżały w te góry. To w sumie jest jej główny minus.